Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Tym razem nagrałam dla Was mój cały dzień jedzenia na redukcji, 1700 kalorii, 3 posiłki, z czego 2 będą na słono, a 1 na słodko. Jeśli moje filmy się Wam podobają i chcecie ich więcej na kanale, to zachęcam do zostawienia po sobie subskrypcji, komentarza i łapki w górę pod filmem. Moją dzisiejszą pierwszą propozycją, czyli moim śniadaniem, będą naleśniki z puddingiem czekoladowym, a także z karmelizowanymi śliwkami. Tutaj zaczynam od zrobienia ciasta naleśnikowego. Do miski najpierw dodaję jedno jajko, następnie mąkę. Głównie zawsze używam tej mąki orkiszowej tortowej, jednak to już miałam końcówkę, dlatego zmieszam ją z mąką jaglaną. Oczywiście możecie użyć innej, dowolnej, ulubionej mąki. Do tego dodaję erytrytol, a także mleko i całość bardzo dokładnie mieszam. Przypominam, że całą listę składników oraz dokładny podział makroskładników znajdziecie w opisie filmu. Na patelni rozgrzewam olej rzepakowy, a następnie zaczynam smażenie naleśników. U mnie akurat będą to dwie sztuki. Gdy naleśniki są usmażone, to zabieram się za pokrojenie śliwek. Przekrajam je na 4 części. Gdy śliwki są pokrojone, to na patelni rozgrzewam dosłownie 5 gramów masła. Następnie dodaję śliwki, a także erytrytol. Całość dokładnie mieszam, przykrywam przykrywką i duszę, aż śliwki całkowicie zmiękną. Tutaj, jak widać, śliwki zmieniły kolor, już są takie bardzo miękkie, czyli są gotowe. Jeśli chodzi o czekoladowy pudding, to ja użyję tego, to jest taka nowość z Lidla. Jeśli jeszcze go nie próbowaliście, to zachęcam, bo jest naprawdę bardzo smaczny, przy tym wysokobiałkowy i bez cukru. Naleśnik smaruję tym puddingiem. Ja do dwóch naleśników użyję około połowę opakowania tego puddingu. Na wierzch naleśników dodaję karmelizowane śliwki. Ja na wierzch dodałam jeszcze 4 orzechy nerkowca posiekane, co zresztą możecie zobaczyć. I tak się prezentują gotowe naleśniki. Na obiad będą przepyszne gnocchi z zielonymi warzywami, z pieczarkami, mozzarellą w sosie śmietankowym, z małym dodatkiem parmezanu. Powiem szczerze, że ten obiad jest po prostu boski i koniecznie musicie sobie go spróbować. Tutaj zaczynam od pokrojenia brokułu, a następnie gotuję go. W międzyczasie, gdy brokuł się gotuje, to kroję cebulę w drobną kostkę, a także kroję pieczarki.
Jeśli chodzi o gnocchi, to ja użyję takich kupnych, gotowych, one są z Lidla, mają bardzo dobry skład i jak najbardziej można umieścić je w zdrowej diecie. Na patelni rozgrzewam oliwę, a następnie zaczynam podsmażanie, czyli tutaj podsmażam posiekane pieczarki, posiekaną cebulkę, a także gnocchi. I całość podsmażam, powiedzmy, że około 5 minut. W międzyczasie kroję mozzarellę, a także siekam szpinak. Na patelnię dodaję posiekany szpinak, całość bardzo dokładnie mieszam. Do tego dodaję również ugotowanego brokuła, a także serek śmietankowy i całość podsmażam jeszcze około 3 minuty. Na sam koniec dodaję pokrojoną mozzarellę i podsmażam, aż się roztopi. Ona jeszcze tak fajnie troszeczkę puści wodę, dzięki czemu ten sos będzie troszeczkę bardziej rzadki, więc tutaj ten serek śmietankowy z mozzarellą idealnie współgrają. Po tym czasie obiad jest gotowy i gdyby nie brokuł, to bym tutaj mogła powiedzieć, że jest to jednogarnkowy obiad. Przekładam go do miseczki. Jeśli szukasz smacznej diety z bardzo prostymi przepisami, dzięki której będziesz gubić kilogramy, a przy tym nie będziesz czuć się jak na przysłowiowej diecie, to koniecznie sprawdź nasze jadłospisy na stronie www.80na20.pl. Na sam koniec wierzch obiadu sypię startym serem. I tak się prezentuje dzisiejszy obiad. Być może nie wygląda jakoś zachwycająco, ale tak jak powiedziałam na początku, jest on przepyszny i koniecznie musicie sobie go spróbować. Na kolację miałam mega ochotę na jakieś grzanki z guacamole i tutaj trafiło akurat na usmażone krewetki. Moim zdaniem te grzanki są przepyszne, co prawda nie robię ich zbyt często, no bo przy obecnych cenach to wiadomo, że są to dosyć droższe produkty, ale raz na jakiś czas jak najbardziej po nie sięgam. Zaczynam od zrobienia guacamole, czyli najpierw awokado przekrajam, umieszczam w misce, do tego siekam czerwoną cebulkę, a także pomidorki koktajlowe. Do awokado dodaję posiekaną cebulkę, następnie awokado rozdrabniam widelcem. Dodaję sól, pieprz oraz sok z cytryny. Może również być sok na przykład z limonki.
Na sam koniec dodaję również pokrojone pomidorki koktajlowe i całość bardzo dokładnie mieszam. Guacamole odkładam na bok, teraz zajmuję się krewetkami i tutaj specjalnie nagrałam taką przebitkę, jak ja czyszczę krewetki. Co prawda troszkę tutaj ostrość się zgubiła, ale najpierw odrywam ogonek, następnie za ogonkiem odkrajam taką czarną część i oprócz tego jeszcze na brzuchu krewetki odkrajam tą czarną żyłkę. Gotowe oczyszczone krewetki przyprawiam solą, pieprzem, czosnkiem granulowanym, a także papryką słodką i całość bardzo dokładnie mieszam. Gdy krewetki będą się smażyć, to w międzyczasie podpiekę bułkę, u mnie jest to ciabatta. Podpiekę ją mniej więcej przez 5-6 minut w piekarniku nagrzanym do 190 stopni, aby była ona chrupka. Na patelni rozgrzewam po raz kolejny oliwę, a następnie smażę krewetki. Krewetki smażę z dwóch stron. Już to kiedyś mówiłam na kanale, ale niektórzy mówią, że krewetki powinno się smażyć około 3 minuty. Ja powiem szczerze, że zawsze smażę je znacznie dłużej, dlatego że takie po 3 minutach totalnie mi nie smakują i o wiele bardziej wolę, jak one są tak ładnie zarumienione, przysmażone. Gdy krewetki już są gotowe, to robię ostatnią rzecz, czyli kroję warzywa, czyli tutaj kroję paprykę w paski oraz pomidora w plastry. Na podpieczoną bułkę najpierw wykładam guacamole, następnie dodaję rukolę, pokrojone warzywa, no i na samą górę usmażone krewetki. Taka dosyć ciekawa, powiedzmy, że troszeczkę inna propozycja, ale strasznie za mną chodziły właśnie takie grzanki z guacamole, z krewetkami. Jakoś tak bardzo miałam na nie ochotę, więc sobie takie zrobiłam w domu i tak się one prezentują. I to by było wszystko w dzisiejszym foodbooku. Dajcie koniecznie znać, czy znaleźliście tutaj jakiś przepis dla siebie. Będzie mi bardzo miłe, jeśli zostawicie po sobie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję, bo bardzo dobrze to wpływa na rozwój kanału. Tymczasem ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie.